Hej! Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym narysuję ten portret po raz drugi. Stworzyłam go 2,5 roku temu i jestem bardzo ciekawa, czy od tego czasu moje umiejętności się poprawiły. A Wy jak myślicie? Jest lepiej czy gorzej? Chociaż w sumie po co zgadywać? Po prostu to sprawdźmy.
Powiem Wam, że jest to pierwszy raz, kiedy po kilku latach postanowiłam narysować coś, co już kiedyś stworzyłam. Z reguły nie wracam do starych portretów, tylko tworzę z zupełnie innych zdjęć. Jednak za namową brata uznałam, że mogę spróbować zrobić takie porównanie. W sumie byłam też bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie i czy będzie zauważalna jakakolwiek większa różnica pomiędzy starym a nowym rysunkiem. I wiecie co? Już na etapie szkicu twarz była ładniejsza i bardziej proporcjonalna. Poprawiłam się także z cieniowaniem, a najlepsze jest to, że nowa wersja jest kolorowa, a 2,5 roku temu nie umiałam dobrze rysować ołówkami, a co dopiero dobierać i łączyć odpowiednie barwy. I ja wiem, że ten rysunek również nie jest idealny i znajdziemy w nim jakieś błędy, ale w porównaniu do wersji 2016 to wow. Naprawdę widać ogromną zmianę, a jestem pod jeszcze większym wrażeniem, patrząc na to, że ja tak naprawdę w miarę regularnie rysuję dopiero od roku, więc co będzie na przykład w 2020? Dlatego jeśli nie widzicie sensu w tym, co robicie, bo nie zauważacie wielkiego postępu, to zróbcie sobie porównanie, czy to rysunku z tego samego zdjęcia, czy tej samej piosenki, jeśli śpiewacie, czy czegokolwiek innego. Po prostu zróbcie dokładnie to samo, co jakiś czas temu i na pewno zauważycie różnicę. A powiem na swoim przykładzie, że jest to mega motywujące do dalszego działania. Naprawdę. Mam dla Was malutkie zadanie. Napiszcie mi w komentarzu coś z Waszą pasją. W czym jesteście lub chcecie być mistrzami. I jak z Waszą motywacją? Macie dużo energii do działania, czy często odpuszczacie, bo nie widzicie sensu waszej pracy? Czekam na wasze historie, a już teraz możecie zobaczyć efekt finalny mojego wyzwania.
Okej, to na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, która wersja tego rysunku podoba Wam się bardziej. Starsza czy nowsza? Mam nadzieję oczywiście, że ta nowsza. A jeśli chcielibyście kolejną część, to wyszukajcie na moim Instagramie rysunkowym jakichś prac, które podobają Wam się najbardziej, albo wręcz przeciwnie. Wyszły tak źle, że chcielibyście zobaczyć, czy teraz narysuję je lepiej. Wyślijcie mi gdzieś linka, może być tutaj w komentarzu albo w wiadomości prywatnej. I jeśli będziecie chętni, to stworzę kolejny filmik. A my, mam nadzieję, widzimy się już niedługo. Co? Do zobaczenia. Cześć!